Ponad 120 młodych zawodników wzięło udział w turnieju poświęconym legendom lwowskiej Pogoni. W ten sposób uczczono pamięć wybitnych sportowców, którzy ponad 100 lat temu zdobywali tytuły mistrza Polski w piłce nożnej. Wtedy nazywano ich dumą Lwowa, a dziś te tradycje kontynuują kolejne pokolenia.
Chodzę na piłkę już 3 lata. Mi się bardzo podoba, za te wszystkie 3 lata. Mi bardzo się podobało na treningi, na to wszystko chodzić, na turnieje. Mój brat poszedł na Pogoń i ja patrzyłem się, jak on gra, mi to spodobało się i ja też zachciałem. Trenujemy się, uczymy się jeszcze, mamy turnieje. Dzisiaj dobrze graliśmy.
Na boisku zmierzyło się 8 dziecięcych drużyn reprezentujących Lwów i ziemię lwowską. Organizatorem turnieju był LKS Pogoń Lwów.
Moi koledzy zaczęli chodzić na Pogoń Lwów 4 lata temu. I 2 lata temu, kiedy o tym się dowiedziałem, chciałem pójść na Pogoń Lwów i grać piłkę nożną. I za rok mnie zapisali i teraz ja tutaj gram. 2 mecze wygraliśmy i jeden przegraliśmy.
W przerwach pomiędzy meczami młodzi piłkarze mogli obejrzeć dwujęzyczną wystawę Sportowy świat dawnego Lwowa, ludzie i miejsca, przybliżającą sylwetki legendarnych lwowskich zawodników. A gdy grali na boisku, na trybunach kibicowali im koledzy oraz rodzice.
Jestem matką dwójki dzieci i chcę podziękować naszym trenerom i organizatorom tego turnieju, dlatego że nasze dzieci mogą brać udział w tym turnieju, w tych zawodach sportowych.
Atmosfera jest niesamowita, sporo jest i kibiców również. I dzięki partnerom i organizatorowi LKS Pogoń Lwów za właśnie zorganizowanie tego wspaniałego turnieju, dzięki którym dzieci właśnie mogą się cieszyć, zapomnieć o tej sytuacji, która jest w Ukrainie.
Zwycięzcami turnieju zostali młodzi piłkarze FC Lwiw, pokonując w rzutach karnych Sichowskie Anioły. Jednak każda z drużyn otrzymała medale, pamiątkowy puchar oraz cenne sportowe nagrody.
Дякуючи Збройним силам України, дякуючи керівництву футбольного клубу «Погонь Львів», ми завдяки першочергово і всім людям, які допомагали цьому, дотичні до цього, завдяки їм ми змогли провести такий.
Dzięki Siłom Zbrojnym Ukrainy, dzięki kierownictwu naszego klubu oraz wszystkim partnerom, którzy nam pomogli, mogliśmy zorganizować ten turniej. Najważniejsze, by oderwać dzieci od smartfonów i gadżetów, ale też sprawić, by choć na chwilę zapomniały o sytuacji w naszym kraju. Turniej odbył się dzięki wsparciu Fundacji Lotto, Fundacji Pogoni Lwów, Polskiemu Konsulatowi we Lwowie oraz Ministerstwu Spraw Zagranicznych RP.